Witam serdecznie mojego ulubionego widza. Mamy niedzielę, 19 października, godzina 22 za 4 minutki. My już wjechaliśmy do Niemiec. Do wroga wjechaliśmy. Droga A12 w kierunku Berlina. Pomykamy sobie. I tak, 45 robiliśmy już. Co prawda dzisiaj w ogóle duży ruch jest strasznie, także nie robiliśmy na Rzepinie, tylko pojechaliśmy na Boczów. Na Citronexie zrobiliśmy 45, ogień. Od popołudnia tam do wieczora w sumie live'ika robiliśmy na TikToku. <laughs> W ogóle co to się dzisiaj działo? Wyobraźcie sobie, truckspotterów na Poznaniu w tamtym tygodniu było dwóch. W sensie w dwóch miejscach. A dzisiaj? Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. W pięciu miejscach <laughs> mieliśmy, w pięciu miejscach mieliśmy truckspotterów, nie? Także wam powiem, Kongo totalne. Pozdrawiamy wszystkich. Wszystkich bez wyjątków. Nie wiem, czy uda mi się powyłapywać wszystkie te momenty, co tam ponagrywaliście, żeby powrzucać tutaj do filmiku. Chociaż jednego wrzucę, żeby nie było. No jednego mieliśmy naprawdę mocnego, mocnego zawodnika, a nie wiem, czy kogoś z rodziny namówił, czy znajomego, czy jeszcze kogoś innego, ciocię, wujka, sąsiada, sąsiadkę. Normalnie chłopaczek nagrywał nas z osobówki. <laughs> Jechali specjalnie na autostradę osobóweczką i chłop nas nagrywał. Także mega szacun.
Yeah. You swipe left on my heart like a tied app. Two-step verification, but you knew the trap. Said I need space, but your timeline's packed. Our flame died quicker than a birthday snap.
Aż stwierdziliśmy, że chyba trzeba jakiś konkurs zorganizować dla tych najmłodszych widzów, że tak powiem, zapaleńców na ciężarówki i na światełka, żeby zorganizować jakiś konkurs, może jakieś drobne upominki, coś uczarować, ale to jest jeszcze sprawa do przemyślenia. Ogólnie to tak pół żartem, pół serio, bo tam troszeczkę się śmialiśmy, ale jak już takie reakcje są, już dochodzi do takich akcji, no to można by pomyśleć, nie powiem, że nie. Jakoś tam powoli raczkujemy do przodu, szału może nie ma z tym YouTube'em, ale krok po kroku na TikToku troszeczkę więcej nas jest, także ogólnie TikTok, Instagram, jeżeli kogoś interesuje, no to praktycznie no co jakiś czas właśnie od spotterów udostępniane są relacje. Tak więc zapraszam Was na mojego Instagrama, na którym znajdziecie mnie pod nazwą Moher Siofer. Na TikToka też pod nazwą Moher Siofer, a jeżeli nie Moher Siofer, to, bo teraz nie jestem pewien, czy przypadkiem nie zmieniłem, znaczy czy już zmieniłem tą nazwę, czy mam normalnie Moherowski przez Y na końcu. No. Także tak to wygląda, więc jedziemy walczyć z tym transportem dzisiaj, tak jak i tydzień temu, i w sumie klasycznie plan jest, żeby dolecieć na Braunschweig, autostrada A2, na naszą miejscóweczkę. Co wyjdzie? Zobaczymy. Na razie siły dopisują, fajnie się jedzie. Duży ruch jest, co prawda, nie ma żadnego święta, ani nie było teraz, aczkolwiek za tydzień w Niemczech będzie święto reformacji, a dzień później, no, ale to w piątek jest, a w sobotę w Polsce jest Wszystkich Świętych. Także może być teraz duży ruch, bo w przyszłym tygodniu właśnie będą wracać w piątek albo w czwartek już nawet wszyscy pełnym ogniem do Polski. Także miejmy się na baczności. My na szczęście środę to już będziemy uciekać do domu, więc nam korki raczej nie grożą, ani nie straszne są. Także przede mną boss leci, za mną leci Mati, a.k.a. Dimitri. I co? Zapraszam Was do oglądania. Na początek, no jak przystało na małego żebraka, łapeczka w górę, subskrypcja, komentarzyk i lecimy z tematem. Update sytuacji. Poniedziałek, 20 października. My już z chłopakami przed kolonią, 14 km nam zostało. Chłopaki tam z tyłu jadą. Ja na przodzie.
Także 15 minut niecałe, no nie, no niby 12 pokazuje, dobra, no to dajmy, że te 15 minut i zameldować się, rozładować i na dzisiaj mamy troszeczkę do dogonienia. Trochę jest roboty, bo zrzucamy kolonię, lecimy załadować do Neuss po 3 rolki. Wszyscy mamy po 3 rolki. Raczej powinniśmy się wszyscy w tym samym czasie w sumie ładować. To może w miarę jakoś szybciej pójdzie, jak jeden drugiemu pomoże. I co? I lecimy do Belgii. Plan jest taki, żeby jeszcze dzisiaj wjechać i rozładować się. No i wtedy pauzę już tam u nich przy firmie zrobić. I jutro od rana Genk do Hanu. Znowu wracam do Neussa, do Genku i z Genku do Han zaś. Także dzisiaj jednego przerzuta, jutro może 3, jak nie, no to 2 się zrobi i trzeciego to się zrobi znaczy w środę rano przyjadę do Hanu i jechać ładować albo Mulheim, albo Wuppertal. To jeszcze zobaczymy, bo tego jeszcze się nie dowiedziałem. <clears throat> Także zobaczymy, czas pokaże, jak to mawiają. Jak to pan Zenek mawia, czas pokaże, czas pokaże. No. Droga ogólnie dzisiaj nam bardzo fajnie idzie. Pogoda, w ogóle pogoda, sztosik jest. Sztosik, kabanosik jest pogoda. Tak wam powiem, 17 stopni, słoneczko świeci. No wczoraj też było bardzo fajnie, bo długo było jasno, nie padał deszcz. Ogólnie mokro jest, ale no nie wiem, my jechaliśmy, no to akurat też nie padał, nie? Także ciekawa sprawa. No i co? I ten poniedziałek tak naprawdę tak zleci, nie? Że polecimy, rozładujemy, pojedziemy załadować roleczki, zrzucimy i fajranto. Dzień dobry, dzień dobry, witam prosto z deszczowej Holandii. Mamy wtorek, 21 października, godzina 8:20. Ja w sumie dopiero 10 minut temu ruszyłem. Wczoraj plan troszeczkę nam się pokrzyżował.
Mieliśmy załadować i rozładować jeszcze przerzuta, ale nie udało się. Tak więc załadowałem przerzuta. Przyjechałem na miejscówkę do Holandii, na Sittard. 11 zrobiłem, z racji, że dzisiaj już bez pośpiechu, no bo mówię, jak się pokrzyżowało trochę plan, no to też nie ma co gonić. I co? No i powoli pomykam zrzucić o 9, przed 9 chwileczkę będę w Genk. Rozładuję się, pojadę załadować, zrzucę w Han. Znowu Neuss do Genk i raczej na tym będzie koniec dzisiaj, czyli powiedzmy takie 2,5 przerzuta, no bo jeden rozładunek, później załadunek, rozładunek, załadunek, rozładunek i o. 3 razy rozładować, 2 razy załadować. <laughs> I tak się kręci. No. No wczoraj niestety plan nam troszeczkę pokrzyżowało w Kolonii, bo liczyliśmy na to, że jak się tam zameldowaliśmy, że może nas wezmą, ale mieli w sumie sporo roboty mieli. Tak więc musieliśmy czekać na swoją godzinę awizacyjną. Ja miałem na 18:15, no to i tak tam z pół godziny wcześniej wzięli, wezwali. No i tak naprawdę dopiero o 19:00 w Neuss byliśmy z Matim, poładowane po 3 rolki. No i dokulaliśmy się do Holandii na ten Sittard. Pozuchy porobiliśmy. Wczoraj wieczorem już tak zaczął deszcz padać, to praktycznie chyba całą noc padało. Z tego co mi się wydaje. No ale nic. Robotę zrobi się dzisiaj. Jedyne miejsce, no to w tym Neussie na placu będzie trzeba, a tak to wszystko na halach będzie, więc no więc spoko, nie? Tragedii jakoś nie będzie. Nocka w sumie sympatycznie upłynęła. Nic nadzwyczajnego się nie działo, akurat tu na tej miejscówce to zawsze cisza i spokój. W sumie jak to na zonach, powiem wam szczerze, że wcześniej jak się jeździło, no wiadomo, no jak czy Hiszpanię, Francję jakąś się robiło, Belgię, no to się na autostradach przeważnie stało, nie? Ale jak zacząłem tutaj od początku roku jeździć, same tylko te Niemcy, tutaj Belgia, Holandia, To praktycznie na parking na autostradzie z pompą to tylko tak naprawdę na prysznic, nie? Nic więcej, tylko na prysznic się zjeżdża, bo bez sensu, nie? Na tym stać na parkingu na autostradzie, żeby pocięli, żeby kurde ten okradli z czegoś, ciągle hałasują te auta, bo to, a to jakaś chłodnia, no mi tam osobiście na przykład chłodnie nie przeszkadzają, no ale tak, wpadnie jakaś chłodnia, a to to, a to tamto i no, Koluniu tak kurwa szeroko trochę. Ja też dobry ananas, nie? Zamiast tam se zmienić pas, to już sobie tutaj zmieniam pas. No ale dobra. Nie ma tego złego. Kurde, deszczyk pada, chłopek na motorku. Nieźle. Ludzie to jaja mają w życiu jednak. No. Także osobiście wolę już teraz po tych zonach stać. Jedynie to na prysznic sobie zjeżdżam, czy właśnie kibelek zahaczyć na pompie na autostradzie. W sumie w większości te zony, co stoimy, to stoimy przy firmach, nie? Przy tych, co ładujemy lub zrzucamy, to dostęp praktycznie do wszystkiego jest.
Update sytuacji. Środa, 22 października, godzina 5:47, 10:52 pauza. O 6 się elegancko ruszy. Więc tak, wczoraj rozładowałem, tak jak widzieliście przed chwilką. Tutaj już cemera wypisano. Za chwilę lecimy. No, niby 5 kilometrów, ale my tu sobie zetniemy. No, standardowo. Ze 3 kilometry mamy. Idę obejść auto. Wziąć swoją zabaweczkę do puszczania dymka. Epeta. Każdy jakiś nauk swój musi mieć. Jak to mawiają. Lampki, lampeczki włączone. Zobaczymy, czy wszystko trybi. Standardowo. Opa. Zbiorniki czy w całości. I tak pewnie nic nie widać. Przynajmniej jak patrzę w kamerkę w ekran, to słabo co. Dobra. Chociaż tutaj nie słyszałem, żeby była jakaś sytuacja dziwna, żeby kogoś okradli, no ale to nie znasz dnia ani godziny, a dwa, że najciemniej pod latarnią, nie? Jak to mawiają. Naraz są miejsca, że 1000 razy nic się nie wydarzy, a za 1001 wielki łup się trafia. Tak więc o, autko w całości. O, wszystko jest git. Można się ogarniać. Szybki przegląd Instagrama. Co tam się dzieje. Opa. I uciekać. Palić maszynu, załadować. Obok. Muldę już przygotowałem. Także może uda mi się postawić kamerkę, bo tam w sumie na auto nie wchodzą. To może uda mi się ustawić kamerkę, to chociaż jak wrzucę rolkę chłop suwnicą, to będę mógł uchwycić. Tak więc zapraszam Was na tą piękną środę i słyszymy się później.
No i cyk. Piękna środa, młode przygotować na 3 rolki. Jedną dziurę już mamy tu na środku. O. Roboty tyle, że nie ma czasu, kiedy do barbera się wybrać. I państwo. Bo ja już zapuszczony. Cia, cia. I 3 takie rolki po 7,5 tony załadowane. Jeszcze zrobię tutaj po obciągu. Pakować manatki i zwijam stąd. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy czwartek, 23 październik. Ja już na ringu Berlina. Wjechałem właśnie na A10. Znajduję się koło Mischendorfa.
Do granicy jeszcze troszkę. Z 50, o ze 100 kilometrów. Stówka do granicy. Może będzie sytuacja, że z koleżką będę się mijał, albo w sensie mijał, spotkamy się, bo w tym samym kierunku leci, chyba że będzie szybciej startował. No mówię, no stówkę mam do niego, także jakby ruszał o 6, no to nie ma szans, ale jakby gdzieś tam o 7 ruszał, no to już jak najbardziej, jak najbardziej. Sytuacja wczoraj bardzo dynamiczna, tak powiem. Udało się na 7 godzin, nawet niecałe 7 godzin, 6,5 bodajże, dolecieć do Cezara, a dwójeczka. I proszę ja was tak, załadowałem trzy te kojsy na muldę, tak jak widzieliście tam kawałeczek taki na przebitce. No w sumie za szybko się wszystko działo, żeby to nagrywać. No mówię, w tym Mulheim to jak na paletach jest, to spoko, można sobie tak nagrywać na luzie, nie? Ale jak z tą muldą, no to człowiek chce jak najszybciej to pospinać, łańcuchy, zaraz dupa upocona, czoło mokre, koszulka mokra itp. Itd. I to wiecie jak to... Jak jest szybko, szybko robota, z tymi łańcuchami to też tak najlżej nie jest w sumie do spinania. Wiadomo, jak jest jedna rolka i tylko dwa łańcuchy, no to spoko, to człowiek w ogóle się nawet nie spieszy, nie? Na pełnym luzie robi sobie robotę. No, tak więc to załadowałem. Co prawda musiałem poczekać, bo no, przyjechałem tam do nich jakoś, oj, przepraszam, 11, a wyjechałem chwilę przed 14. Tak, coś takiego było. Dzisiaj fajne zaskoczenie, bo zdążyłem wyjechać z parkingu i akurat leciało autko od Nasierowskiego. Nasierowski transport. O, tu jeszcze przerwę. Od Rzemyka chyba stała skakanka. No. Jechało auto od Nasierowskiego, ładnie, koguciki tam. Wolwinka bodajże ta Aero. Jeżeli się nie mylę, bo już tam chłopoczek mrugał z daleka, także pozdrawiam serdecznie. Myślałem, że koleżka jedzie, ale to akurat nie on, bo w sumie on to skakanką jeździ. 500S, jak się nie mylę. Albo i lepiej. Ja już nie pamiętam. Mieli państwo, tyle tego jest, że kurwa, bidy w transporcie nie ma. Wszystko powodzi się, powodzi się. Tyle aut, że <laughs> człowiek już nie pamięta, jakie auto leciało.
No, także plan jest taki na dzisiaj, żeby dolecieć do Inowrocławia, 12:30 rozładunek, rozładować, jechać do Torunia. Być może załadować dzisiaj, chyba że będzie misja załadunek jutro. Mam nadzieję, że nie, bo chciałbym dzisiaj już upakowany być, przygotowany na niedzielę. No i co? I klasycznie w niedzielę, kurczę, ogień, 15:30. Czekamy na wszystkich truckspotterów, bo to wiadomo, linia gorąca będzie. Instagram będzie wiadomo, non stop. A za ile pan będzie? A za ile będziecie? A będziecie jechać o takiej, takiej, a taką drogą? <laughs> Ale bardzo pozytywnie, nie? Także generalnie pozdrawiam serdecznie truckspotterów z całej drogi A2, bo trochę tam jest chłopoczków. Miałem zrobić wycinki z live'a, ale no nie, no nie ma kiedy to zrobić, bo to tak, albo robota, jak jest dużo roboty, no to może jak będę w domu, to tak, ale zobaczymy. Dużo roboty w tygodniu, no to od rana do wieczora, później ogarnąć się, jedzonko, hasiu i na nowo. Jeżeli się video podoba, no to klasycznie, cóż ja mogę rzec, łapeczka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarzyk dla zasięgu, co by było. I polecam się na przyszłość. Sekcja komentarzy jest wasza. Komentujcie, co byście chcieli, czy zobaczyć, usłyszeć, może jakiś temacik właśnie poruszyć. Jeżeli coś konkretnego chcecie, pytajcie, zrobi się albo o tym cały filmik, albo po prostu jakieś pytania się odpowie. Tak, żeby wam to się miło oglądało, a zarazem, żeby nie robić na zasadzie, nie wiem, jakiegoś typowo vloga, tylko z odpowiadania na pytania, tak? Jakiegoś tam takiego Q&A, powiedzmy.